Cześć, witajcie, siemaneczko, z tej strony Karol, kanał Dla Gentlemana. Witam Was w kolejnym filmie na kanale i zapraszam dzisiaj na, myślę, że wyczekiwany film. O, od razu na początku już tutaj, abyście nie zapomnieli, jeśli Wam się film będzie podobał ten albo podobają inny, dajcie łapę w górę, subskrybujcie kanał i, co ważne, podzielcie się tymi filmami z kanału, może tym, a może innymi o tematyce włosów, brody, z innymi, może waszymi kumplami, czy waszymi chłopakami, jeśli jesteście kobietami, żeby jak najwięcej osób wiedziało, że istniejemy i że próbujemy Wam pomagać, doradzać i tak dalej. W tamtym tygodniu rozmawialiśmy o kilku ważnych aspektach, aby włosy dobrze się układały, tak jak u barbera, nazwijmy to w skrócie. I mówiłem Wam, że nagram film, jak suszyć włosy. Podstawą tego, co mówiłem, czyli tej udanej fryzury, która może być odtworzona również w domu, jest suszenie. I to był mój pierwszy punkt. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który w krótki, ale treściwy sposób wyjaśni technikę, w jakiej suszę włosy. Jest to moim zdaniem ta technika najprostsza, ale dająca najlepsze efekty i najbardziej trwałe efekty. Tutaj mogę to powiedzieć. W skrócie, jeśli chodzi o suszenie, co suszeniem generalnie uzyskujemy? To przede wszystkim wyciągnięcie włosa i nadanie mu objętości. Na tym nam zależy, aby ten włos, tak jak widzicie, nadał się ładnie w górę, poszedł w tym kierunku, w którym chcemy i żeby tą objętość utrzymał. Więc musimy go wysuszyć. Ciepłe powietrze nada mu objętości. Oczywiście nie samo ciepłe powietrze, ale ciepłe powietrze z jakimś kosmetykiem. O kosmetykach porozmawiamy również w innym filmie. Dzisiaj nadmienię tylko parę słów, jakich kosmetyków ja zazwyczaj używam do podbijania objętości. Druga kwestia to tekstura. Oczywiście nie każdy lubi mocno włosy teksturowane. Wielu z Was, jak zauważyłem, czesze klasyki, tak? Czyli sliki zaciągnięte bez mocnej tekstury. Ale nawet w tym momencie suszenie może nam pomóc. W klasycznych fryzurach również suszenie może nam pomóc. A ci, co chcą uzyskać fryzury luźne, ten taki surf look, tak? Czyli beach look, no obojętnie, tak? Fryzura utrwalona, ale wygląda na luźną, taką messy. To jest właśnie podstawa. Uzyskanie objętości, uzyskanie tekstury i znalezienie własnej techniki. Takie trzy podstawowe punkty. Oczywiście bez tego suszenia, uwierzcie mi, nie uzyskacie pożądanych efektów. To ta technika, którą Wam dzisiaj zaprezentuję, w skrócie bym ją omówił po prostu tak. Włosy umyte, mokre, towel dry, czy takie lekko wilgotne, czeszę do przodu, wyczesuję w kierunku przednim z korony głowy i dzielę je na partie i każdą z partii suszę na najmocniejszym stopniu ciepła, aby szybko uzyskać ich wysuszenie. Oczywiście możecie powiedzieć, a bo to źle wpłynie na włos, może on zacząć wypadać, może być przegrzany, przypalony i tak dalej. Przez to stosujemy wszelakiego rodzaju kosmetyki jako prestylery, czyli te kosmetyki do wstępnej stylizacji włosów. Mówiłem o nich w filmie Co to są prestylery, czyli A B C kwestii startowej, jeśli chodzi o pomady, tak? Sprawdźcie sobie film, od tego można zacząć, a później przejść do suszenia. I dzielę sobie te włosy na partie i suszę. Używam różnych kosmetyków, używam prestylerów typowych, jak Reuzel, tak? Jak Reuzel um, Grooming Tonic czy Grooming Tonic w sprayu, ale już bardziej od niego odchodzę. Zauważyłem, że wiele glinek, typowo glinek, wiele pomad glinkowych, wiele past matowych, które mają w sobie woski i mają sobie glinki, bardzo fajnie wyciągają objętość. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam w sumie dwa takie krótkie tutoriale, jak to robię, na dwóch produktach. W jednym produkcie, jeden produkt to był Lockhart's i Capone Barbershop Untouchable. Ktoś by powiedział, no z jakiej paki, jak to jest pomada do klasycznych włosów? Otóż nie, ponieważ mamy tam glinkę bentonitową w znacznej ilości i ona właśnie nam da tą objętość i zminimalizuje wydzielanie sebum, bo glinka ma to do siebie, że wchłania nadmiary jakichkolwiek płynów. A drugi film nagrany, znowu nałożony na mokre włosy, jest to kosmetyk od Blumana bodajże The Monarch, czyli ta matowa pasta. I również byłem mega zaskoczony tym, jaką objętość, jaką teksturę i jak te włosy się poddawały, jakie one były, że tak powiem, utrwalone po samym suszeniu. W jednym i w drugim wypadku zwróćcie uwagę na technikę suszenia i na to, w którą stronę te włosy chcemy skierować. Tak? Niby na początku je kierujemy do przodu, ale później daje nam to łatwość w wydzielaniu partii, bo widzimy, które partie już były przesuszone, a które nie. I to jest właśnie ten klucz. Musimy robić to partiami. Jeśli zrobimy to tak po całości, czyli z tej strony do tyłu, z przodu do tyłu, to te głębsze partie włosów nie będą utrwalone, a my chcemy, aby włosy od nasady po same końcówki zostały utrwalone i podniesione na objętości po całej, po całym obszarze czaszki, po całym obszarze głowy czy korony. Wtedy ta fryzura będzie jednolita, tak? Jednolita, jednolicie utrwalona i jednolicie nabita objętością, tak bym to nazwał. Moim zdaniem ta technika jest przede wszystkim prosta do opanowania, bo tutaj nie ma tysiąc pięćset ruchów do wykonania, tak naprawdę musicie wyczesać te włosy do przodu i wydzielać je partiami do tyłu. Co jest potrzebne? Oczywiście suszarka i tu szczerze mówiąc obojętnie jaka, bo tak jak już mówiłem w kilku poprzednich filmach, ja robię fryzury na suszarkach hotelowych i na suszarkach mega drogich. Tu mam swoją suszarkę Babylissa, czy tam Babylissa, obojętnie jak kto mówi. Chodzi o to, żeby miała dosyć mocna, mocny mm, strumień ciepła i co ważne, ta końcówka spłaszczona musi być no, jak najbardziej spłaszczona, żeby ten strumień powietrza był jak najbardziej skupiony. I roller. Roller to nie problem, wiecie, że roller Rarecraft teraz, no powiem szczerze, przy takich fryzurach, właśnie przy takich kwestiach suszenia, czy brody, czy włosów, sprawdza się idealnie, nie przegrzewa się, ta rączka też drewniana nie przekazuje tego ciepła, wiecie, z trzonka, jakby z tej głównej kwestii na rączkę, więc to jest też wa- ważne, żeby Wasz komfort był zachowany i chęci. To jest potrzebne do tego, tak? Jeśli za pierwszym, za drugim, za trzecim razem Wam nie wyjdzie, ale się nie zniechęcicie. Wiadomą rzeczą, że każdy maraton zaczyna się od pierwszego kroku. Próbujcie, próbujcie, jak najwięcej próbujcie. Za każdym razem, kiedy macie chwilę wolnego, ja mam jakąś, nie wiem, chwilę wolną w sobotę po treningu, albo gdzieś tam wieczorem, albo rano czasami, jak gdzieś mam wolny dzień, zawsze staram się praktykować to suszenie i utrwalać je i doprowadzać do perfekcji, tak? Bo zawsze możemy coś ulepszyć. I zaczynamy zawsze od podstawowych produktów. Odszedłbym od produktów typu Grooming Tonic, czy Layrite, czy Reuzel. To są produkty, fakt, niesamowicie wybijające objętość, ale one też pokazują połysk. A jeśli chcemy fajną uzyskać teksturę, matowość czy naturalne wykończenie włosa i właśnie objętość, idźmy w stronę jakiejś matowej pasty z glinką, na przykład The Monarch, lub możemy iść właśnie w stronę bardzo fajny produkt Dauntless Wax Cream, który w sumie jest takim właśnie woskowym kremem, ale i objętość, i taką, nie, wiecie, niezależność tego włosa uzyskujemy. Naprawdę fajnie, kurczę, można tutaj te objętości kręcić. Ja wręcz się jaram tym, jak o tym mówię, że te włosy można niesamowicie wyciągać i podbijać. Zwracajcie uwagę na to. Suszenie, czyli suszareczka, roller, jakiś grooming tonic lub pasta matowa lub jakaś pomada z dodatkiem glinki. Dajcie znać po prostu, co używacie do suszenia na dole, albo na jakie rzeczy zwracacie, a może jakie macie wy techniki, bo moja nie musi być jedną jedyną. Myślę, że moja, którą Wam tu prezentuję, jest taką najszybszą i najbardziej trwałą. Na cały dzień efekt macie gwarantowany, to Wam mogę potwierdzić. Oczywiście jest kwestia, jakie macie włosy i techniki, ale jeśli jak już dojdziecie do tego momentu, gdzie naprawdę będziecie robić to odruchowo, uwierzcie mi, parę minut i nawet nie musicie żadnego produktu na post, czyli na takie już po suszeniu, po prestylerze na to wykończenie dawać, bo ten produkt, na którym suszyliście, to tak naprawdę może zostać na włosach i tak jak ja mam dzisiaj tego Monarcha, po prostu te włosy zostają w takiej formie, czyli raz suszycie, układacie, troszkę przecieracie ręką, wydzielacie ładny przedziałek i gotowe. Czego chcieć więcej? Teraz przechodzimy do krótkiej prezentacji, jak to wygląda uff, no, w praktyce, bo to, że o tym Wam tutaj mówię, to wiecie, że ja zawsze pokazuję i staram się Wam pokazać na mojej osobie te wszystkie praktyczne rzeczy. Więc startujemy!
No i tak jak widzieliście, mam nadzieję, że te clue, te, ten rdzeń, czyli te najbardziej ważne wiadomości, tą esencję wyciągniecie z tego filmu. Czyli najważniejsze, wydzielcie włosy do przodu, wyczeście i wydzielajcie sobie je partiami. I wyczesuję do tyłu. Razem suszarka przykłada się do szczotki, żeby te włosy pociągnąć za sobą. Już więcej nie będę Wam tutaj zanudzał. To, co chcieliście zobaczyć, to, co prosiliście mnie o to w komentarzach i w różnego rodzaju wiadomościach prywatnych, mam nadzieję, że ująłem. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, ładujcie w komentarzu. Jeśli macie swoje techniki suszenia, piszcie w komentarzu, jakie jeszcze chcielibyście zobaczyć filmy, czy to w stosunku do brody, czy to w stosunku do włosów, czy może w czymś innym. Będziemy wszystko czytać, będziemy brać Wasze pomysły pod uwagę i robić z tego filmy po prostu, aby ten kanał był, no tak jak zawsze mówimy, przez Was i dla Was. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Oczywiście, jeśli film się podobał, łapa w górę, subskrypcja. Dzięki. Karol, kanał Dla Gentlemana. Trzymajcie się cieplutko. Na razie. Cześć. Pa!
Oczywiście tym, którzy dotrwali do tego miejsca, serdecznie dziękuję. Subskrybujcie gdzieś tu nad głową inne produkcje z prawej strony i do zobaczenia w następnym filmie. Z waszej lewej.